Z treści zadania wiemy, że ciąg arytmetyczny to jest a jeden dodać a dwa plus a trzy i to jest równe piętnaście. Natomiast jeżeli chodzi o ciąg geometryczny, to będzie to a jeden plus jeden, a dwa dodać jeden i a trzy dodać cztery. Należy wyznaczyć wartość wyrazu ciągu arytmetycznego, czyli my musimy wyznaczyć a jeden, a dwa, to wiemy, że jest równe a jeden dodać różnicę naszego ciągu oraz trzeci wyraz naszego ciągu, czyli to jest a jeden dodać dwa r. Wobec tego musimy wyznaczyć wartość różnicy naszego ciągu arytmetycznego i jego pierwszy wyraz. W takim razie, jeżeli chodzi o nasz ciąg geometryczny, korzystamy z zależności zachodzącej pomiędzy sąsiednimi wyrazami naszego ciągu. W takim razie będziemy mieli a jeden dodać r plus jeden do potęgi drugiej i to jest równe pierwszy wyraz dodać jeden, a jeden dodać dwa r i mamy plus cztery. Sumę podaną z treści zadania możemy zapisać w następujący sposób, czyli będziemy mieli a jeden dodać a dwa, a trzy i to jest równe a jeden dodać a dwa zapiszemy jako pierwszy wyraz plus różnicę naszego ciągu i trzeci wyraz zapiszemy jako pierwszy wyraz dodać dwa razy różnicę naszego ciągu. Wobec tego będziemy mieli trzy a jeden dodać trzy r i to jest równe piętnaście. Rozwiązujemy układ równań, czyli będziemy mieli trzy a jeden dodać trzy r i to jest równe piętnaście oraz a jeden dodać r dodać jeden do potęgi drugiej jest równe a jeden dodać jeden, a jeden dodać dwa r plus cztery. Będziemy mogli wyłączyć w pierwszym trójkę przed nasz nawias, w takim razie jest to trzy, a jeden dodać r i to jest równe piętnaście. Będziemy mogli to podzielić przez trzy, drugi przepisujemy bez zmian, czyli mamy a jeden plus r plus jeden do potęgi drugiej, to jest równe a jeden dodać jeden, a jeden dodać dwa r plus cztery. Dzielimy przez trzy, otrzymując w ten sposób a jeden plus r jest równe pięć i możemy wyznaczyć pierwszy wyraz naszego ciągu, czyli a jeden będzie równe pięć odjąć r. Wobec tego podstawiamy wartość pierwszego wyrazu do drugiego i otrzymamy w ten sposób. pięć minus r dodać r plus jeden i to jest do potęgi drugiej, równa się, mamy pięć odjąć r plus jeden, pięć odjąć r dodać dwa r i plus cztery.
Redukujemy wyrazy podobne. W takim razie r-ki nam się skrócą, będziemy mieli sześć do drugiej. To jest równe. W pierwszym nawiasie będziemy mieli sześć minus r i dziewięć dodać r. W takim razie mamy trzydzieści sześć i jest równe. Wymnażamy tutaj nawias przez nawias. sześć razy dziewięć mamy pięćdziesiąt cztery, dodać r do drugiej plus sześć r minus dziewięć r. pięćdziesiąt cztery odjąć trzydzieści sześć będziemy mieli osiemnaście. Wobec tego możemy tutaj uporządkować od razu r do drugiej minus trzy r i plus osiemnaście jest równe zero. Liczymy deltę. Minus trzy do potęgi drugiej minus cztery razy minus jeden razy osiemnaście to jest równe dziewięć plus siedemdziesiąt dwa, czyli mamy osiemdziesiąt jeden. I pierwiastek z delty to będzie dziewięć. Liczymy miejsca zerowe, czyli R jeden i R dwa. trzy odjąć dziewięć na dwa, na minusie mamy równe trzy. trzy dodać dziewięć przez minus dwa to jest równe minus sześć. Wyznaczamy wartość pierwszego wyrazu naszego ciągu, podstawiając do wzoru A jeden pięć minus r. Wobec tego będziemy mieli A jeden jest równe pięć minus trzy i to jest równe dwa lub A jeden jest równe pięć minus minus sześć. Mamy pięć plus sześć to jest jedenaście. W takim razie możemy wywnioskować, że A jeden jest równe dwa, różnica tego ciągu to jest trzy. I w drugim mamy pierwszy wyraz naszego ciągu to jest jedenaście, różnica tego ciągu to jest minus sześć. Liczby tworzące ciąg arytmetyczny wobec tego będą równe dwa, pięć, osiem lub jedenaście, pięć i minus jeden.